Cześć, ja nazywam się Jakub Dudkowski, a to jest 14. odcinek Fajterkowo, programu poświęconego grom z gatunku bijatyk oraz ich scenie. Dziś między innymi przeanalizuję drabinkę LCQ przed finałami Tekken World Tour, powiem o wynikach Capcom Pro Tour Online Japan oraz przedstawię Wam informacje o ciekawym bugu w Tekkenie, który przeanalizował Koenji. Zapraszam!
You win.
27 stycznia o godzinie 12 w Poznaniu odbędzie się prawdopodobnie pierwszy polski turniej w Tekkena 8 organizowany przez lokalną ekipę YOMI Poznań FGC. Link do wydarzenia znajdziecie w opisie. Jeśli nic nie pokrzyżuje moich planów, pojadę na turniej i przygotuję dla Was relację z niego do jednego z kolejnych odcinków Fighterkowa.
You win.
Intercontinental Fight Club to seria turniejów online w różne gry rozgrywane w trzech regionach: Azja, Europa i Ameryka Północna. Grający w Tekkena 7 zwycięzcy ostatniego sezonu z tych trzech regionów spotkali się w wydarzeniu offline, które było maratonem, a nie sprintem. Ayo Richie, Shadow 20Z oraz AO rozegrali walki grupowe do 7 wygranych walk, a dwóch najlepszych, czyli Shadow oraz AO, rozegrali pojedynek FT15. Ten z przerwami trwał blisko 2 godziny. Wygrał AO, pokonując Shadowa 15-11. Najciekawszym momentem całego wydarzenia było zniszczenie przez Ripa kolejnej figurki z Tekkena. Kilka miesięcy temu przekręcił Kazuyę w pasie, a tym razem urwał skrzydło Devil Jinowi.
Brought up Tag 1 Brew.
Oh, shit.
Oh.
Oh, this dude.
<sighs> All right. Don't put it back on the thing.
Oh my god.
Because he's going to hit it again.
Oh, dude.
Oh my god.
You win.
Spośród blisko 900 uczestników, którzy wzięli udział w Capcom Pro Tour Online Japan, w weekend mogliśmy oglądać rywalizację 16 najlepszych graczy. Była ona bardzo zacięta, gdyż do finałowego turnieju, czyli Capcom Cup X, został niewiele ponad miesiąc, a okazję na zakwalifikowanie się można policzyć na palcach jednej ręki. W wielkim finale zmierzyli się Kawano oraz Otani, a zwycięsko z tej walki wyszedł Kawano. Listę graczy, którzy do tej pory zakwalifikowali się, znajdziecie na stronie podlinkowanej w opisie, ale weźcie pod uwagę, że lista nie została uzupełniona o graczy z turniejów World Warrior.
You win.
Po wielu miesiącach pracy Koenji przygotował film analizujący pewnego juggla Jina w Tekkenie 7, który nie zawsze działa. Zaglądając do edytora Unreal Engine znalazł powód, dlaczego ten kombos siedzi tylko na trzech planszach w grze. Koenji analizuje, jak zaszyta w grze wartość wysokości, na której znajduje się plansza, wpływa na zachowanie jugglowanej postaci. Jako osoba, która od lat siedzi zarówno w testowaniu gier, jak i bijatykach, nie mogłem przejść obok filmu obojętnie. Koniecznie go obejrzyjcie, klikając w link w opisie.
You Win.
Minęła środa i nie było zwiastuna Tekkena. Powód: Bandai Namco nie pracowało do 4 stycznia, a nie chcieli udostępniać filmu podczas wolnego. Biorąc pod uwagę, że do premiery pozostały blisko 3 tygodnie i 5 postaci, których zwiastunów nie widzieliśmy, mamy kilka możliwych scenariuszy. 1. Część zwiastunów pojawi się nie tylko w środę. 2. W niektóre środy pojawi się więcej niż jeden zwiastun. 3. Niektóre zwiastuny pojawią się po premierze. A to, co widzicie na ekranie, to najnowsza reklama Tekkena 8.
You win.
Brakety LCQ, które będziemy oglądali w piątek. Mamy 327 uczestników, ale z tego, co widziałem, są też tam liczeni ci gracze, którzy zakwalifikowali się do finałów. Tak naprawdę na samym LCQ mamy 288 osób. Z każdego pula, z każdego z 8 puli do top 24 przejdą 3 osoby. No i do finałów przejdzie jedna. Przejdźmy w takim razie po tych pulach po kolei, zobaczmy, kto tam jest. Przy okazji możemy zobaczyć, że te pule zaczynają się o 10 czasu lokalnego. W porównaniu do Polski jest 7 godzin różnicy, więc my będziemy mogli oglądać o 17. Stream pewnie się zacznie trochę wcześniej, podejrzewam, że będą jakieś gadające głowy przed startem, więc zobaczmy po kolei pool A1. Już widziałem na Twitterze, że były może nie dramy, ale kontrowersje o tym, że niektóre osoby z tych samych regionów trafiły do tego samego pula. Zobaczmy, jak to wygląda. Niestety StartGG nie ma opcji wyświetlenia seedów wszystkich obok siebie. Seedów możemy podejrzeć dopiero wtedy, kiedy wybierzemy danego gracza. Pool A1. Mamy Pinię, to jest gracz, który był bardzo bliski zakwalifikowania się do finałów, więc trzymam za niego kciuki. Nie dlatego, że lubię Master Raven, ale dlatego, że to gracz, który był bliski zakwalifikowania się, więc parafrazując klasyka, należy mu się. Kto tu jeszcze jest? Mam nadzieję, że nikogo nie przegapię. Flower, czyli Szwed grający Lee, bardzo techniczny. Nene to jest gracz z Ameryki Południowej, z tego co kojarzę, który od jakiegoś czasu mieszka w Stanach. Gra głównie Kazują, też bardzo dobry zawodnik. God Soy Milk kojarzę z dawnych lat, ale tylko tyle. Nawet nie pamiętam, jaką postacią gra. King Ray Jr. to on gra Josie chyba i to chyba tyle.
Z tego, ilu graczy kojarzę, czyli podejrzewam, że w każdym brackecie będzie po kilka znanych osób. I na koniec powiem wam, kto według mnie ma największe szanse, żeby trafić do finałów, czyli kto ma największe szanse, żeby ten turniej wygrać, ale jestem ciekawy też waszych opinii, więc napiszcie ją proszę w komentarzu. Bracket A2 mamy na początku Genki Dona, to jest ten, który dość nieoczekiwanie zajął miejsce w top 8 na ubiegłorocznym EVO, piąte miejsce to było, zdaje się. Natomiast później już nie osiągał dobrych wyników. Zobaczymy. Mac spośród znanych graczy Sol Naciente, kojarzę go i widzę, że tutaj nie trafił z wysokim seedem. Zobaczmy, jakiego seeda dostał. 228. Dobra, idziemy dalej. Khan. No to to jest jeden z moich faworytów. Oczywiście gracz z Pakistanu. Zawsze dochodzi bardzo wysoko, więc tutaj trochę trzymam kciuki, bo mam nadzieję, że reprezentacja Pakistanu w turnieju finałowym będzie dobrze reprezentowana, a Khan jest jednym z najlepszych graczy z tamtego regionu. Junia, oczywiście też znany, grał pewnie będzie Anną albo Elizą. W porównaniu do poprzednich LCQ chyba nie będzie tylu dobrych graczy. Może nie tyle dobrych, co znanych, no ale zobaczymy. Huddlecore, oczywiście bardzo znana swego czasu, top 8 graczy w USA, myślę spokojnie, teraz chyba trochę gorzej, ostatni rok może nie był aż tak udany. Blisko siebie Mulgold, Azjata grający Lawem, jeśli dobrze pamiętam. Way Gamble, znany oldschoolowy gracz. Trojana też kojarzę też ze Stanów. Shirdel z Wielkiej Brytanii grający Alisą. BNE Yasuda Esports, tu nie pamiętam, kto występuje pod tym nickiem. Nie wiem w zasadzie. Tai, topowy gracz ze Stanów. Brian bądź Jack. Romanowa, ona jest głównie influencerką i community managerem. To tyle, jeśli chodzi o tych najlepszych, ale co ciekawe, oni są tutaj dość blisko siebie w tej części, jeśli nikogo nie mylę, przy założeniu, że Yasuda eSport, zresztą zobaczmy może ten profil, to nie jest nikt znany. Seed 268. Zobaczmy pełny profil. Okej, nie kojarzę dobrze, szczerze mówiąc, ale tutaj mieliśmy jakieś wysokie lokaty. Przepraszam za ignorancję w tym przypadku. Więc A4 cały czas o godzinie 17 naszego czasu. O 19 już będzie druga fala puli, więc będą chcieli ten turniej dość szybko rozegrać. Kogo tu mamy? Iorichi, który jest już w Stanach, grał na finałach ICFC. Shinblade, Trill Shola też kojarzę.
Joe Crush, jeden z faworytów w tym pulu pewnie. Czy do wygrania? Może. On ma takie przebłyski, kiedy jest w stanie wygrać z topowymi graczami na świecie. JDCR. Fajnie, że jest. Ciekawe, czy będzie grał Heihachim. Ostatni taki turniej, myślę, że na długo, kiedy będzie można grać Heihachim, no bo w Tekkenie 8, jak pan Harada powiedział, Heihachi już nie żyje. Kira Kira, o, nie wiedziałem, że jedzie. Ciekawie. I tyle. Więc Kira, JDCR, Joe Crush, Iorichi. To myślę będą gracze, którzy mają największe szanse wyjść z tego pula. B1. Shadow, podobnie jak Iorichi na ICFC, widzieliśmy go. NG Obscure, Just a Spirit, chyba ostatnio więcej komentuje, no ale też gra, czyli być może tutaj nie będzie komentować. Akuma Matata, bardzo fajny nick. JJ Breeze. Tutaj w tej części drabinki nie wiem, szczerze mówiąc, kto został wysoko rozstawiony. Zazwyczaj jest tak, że to, jak tutaj są wyświetleni gracze, zależy od ich seedów i dzięki temu wiemy, kto ma największe szanse w teorii, żeby się zakwalifikować. Natomiast tutaj w ramach tej drabinki, czy w ramach tej listy, gracze są rozpisani alfabetycznie, więc nie mamy tej informacji. Sefi Black, fajnie, że jedzie, trzymam kciuki chyba za niego najbardziej w takim razie spośród tych graczy, których do tej pory widzieliśmy. Spirogin, oldschoolowy gracz, Kaposami, Rick Dalura. Ciekawe, że oni są blisko siebie, aż zobaczę, jak oni zostali rozstawieni, bo tutaj pewnie patrzyli na seedy, a nie patrzyli na regiony. Spiro ma 62, Rick ma 67 i w tej sytuacji wydaje mi się, że nie powinni być rozstawieni w ten sposób, bo jeśli mamy 8 puli, 8 bracketów, a tutaj różnica między nimi to jest 5 seedów, to wydaje mi się, że oni powinni być w różnych, ale może niekoniecznie. Kogo tutaj jeszcze kojarzę? Farzin. Ooo, dawno Farzina nie widziałem. Chyba ostatni turniej, na którym go widziałem, to był ten słynny sprzed 2 czy 3 lat, kiedy wygrał z nim Kaizur ze Stanów grający, być może pamiętacie, Lucky Chloe. Matrix Mata kojarzę, King Ray Senior, czyli ojciec King Ray Juniora, I am Big, komentatorka, PDX. Myślę, że to może być ciekawie. PDX gra bardzo fajnie. Swoją drogą polecam wam jego kanał na YouTubie. Fajne materiały ostatnio wrzucę. I tu tyle. Mówiłem o tym, że te brackety są alfabetycznie, czy ci gracze są alfabetycznie rozpisani. Sefi Black jest tak wysoko, bo biorą pod uwagę również nazwę zespołu, który gracz reprezentuje. I tutaj Sefi Black jest w zespole Big. Tutaj kogo mamy? Ricksta. Ciekawe, czy będzie grał Kumą. Infested z Korei, z tego samego zespołu co Ni oraz Chanel. Havik, <laughs> czy to jest Havik z Mortal Kombat? Sorpiggy. No w tym brakecie w porównaniu do kilku innych, które widzieliśmy wcześniej, tak patrzę i chyba nie ma aż tylu bardzo wysoko zasidowanych, tak to nazwijmy, graczy. I ostatni pool, HK Junior.
Trzymamy kciuki za Niemca grającego Heihachi. Fergus, czyli mamy tutaj tak, że HK Junior i Fergus są z Europy i trafili bardzo blisko na siebie. No to nie powinno się zdarzyć, tutaj powinny być jakieś przetasowania. Fear of Silence, AK, czyli mamy kogoś z Filipin tutaj w LCQ. Jimmy J. Tran, czy on się faktycznie pojawi? To byłoby dobre, dlatego że już dawno, dawno nie widzieliśmy Napsa na turniejach. Zobaczmy, kiedy on ostatnio startował. Właśnie, bo on w Evo na Melty Blooda zajął trzecie miejsce. No właśnie, dobrze. AK, Jimmy J, Kaizur, czyli znowu dobrzy gracze blisko siebie i chyba tyle. Czy możemy zobaczyć z ciekawości, jest tutaj opcja Projected na Start GG, nie wiem, czy kojarzycie, która bierze pod uwagę chyba CD i wtedy patrzymy na to, kto może się zakwalifikować według tych predykcji. HK Junior versus AK. Myślę, że jest to możliwy finał, tylko nie ma chyba możliwości, żeby top 24 od razu zostało show projected. A, jednak jest. Okej, to fajnie. Czyli Pinia, Ayorichi, Genghis Gone, Cuddle Core. Nie wiem, w jakiej formie w tym momencie jest Cuddle Core. Shadow HK, możliwe, Sefi Black Xiaoling też, Cuddle Core Infested. Tutaj wydaje mi się, że Infested ma raczej większe szanse, ale zobaczymy. Ayorichi AK, tu stawiam 50 na 50. Xiaoling Tai, HK kontra Hafiz. Hafiz Tanvir, nie zwróciłem uwagi na tego gracza z Pakistanu, który też jest bardzo dobrym zawodnikiem. I zobaczmy w tej sytuacji top 8, kto się znajdzie według Show Projected. Pinia, Genghis Don, Shadow, Sefi Black, Ayorichi, Cuddle Core, HK, Xiaoling, czyli według tej predykcji na Start GG wygra Pinia z Shadowem w finale. Myślę, że jest to prawdopodobny scenariusz, chociaż z Shadowem jest tak, że jak widzieliśmy w tych finałach ICFC, Shadow musi się raczej rozkręcić, więc pytanie, czy on się będzie rozkręcał w trakcie turnieju, z każdą kolejną rundą grając lepiej, czy będzie w stanie rozwijać się, polepszać się szybko w ramach konkretnej walki, bo środowisko turniejowe jest takie, że większość walk gramy FT2 do dwóch wygranych walk i tutaj rzadko kiedy jest czas na to, żeby usiąść, pomyśleć, zobaczyć, jak ta gra będzie wyglądała. I tak wyglądają brakety na LCQ. Jestem ciekawy waszych opinii, kto według was wygra, kto się zakwalifikuje. Napiszcie w komentarzu.
You win.
Combo Breaker to największy po EVO turniej odbywający się w Stanach Zjednoczonych. Kilka dni temu oficjalnie zapowiedziana została tegoroczna edycja, okraszona znakomitym trailerem, który widzicie na ekranie. Z powodu bardzo dużego zainteresowania pokoje w wielu okolicznych hotelach zostały wyprzedane już w przeciągu kilku pierwszych godzin po ogłoszeniu turnieju. Szaleństwo, ale i piękna sprawa dla FGC.
You win.
To wszystko na dziś. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że widzimy się za kilka dni na restreamie z finałów Tekken World Tour. Cześć!